To jest historyczna ulica. To jest Roki. A to ja. Niedawny solenizant, w sensie Roki. <laughs> Kończy w maju 6 lat. 6 lat. Dokładnie tak. Może nawet pod koniec kwietnia. Ale raczej w maju. 12 maja chyba. Nie jestem pewny. Co to jest? Rokuś. Natomiast w czerwcu Łatek kończył lat 7. Kupa. Tak. Rokuś, co ty robisz? Co ty robisz, powiedz mi? No, bagno.